Panie premierze, drogi Donaldzie, witam w Kiszyniowie.
Drag Donald, bine ați venit la Chișinău. Este prima dumneavoastră vizită în Republica Moldova în calitate de premier și este o onoare să, să fiți cu noi aici.
To jest pana pierwsza wizyta w Republice Mołdawii w charakterze premiera i jest to dla nas zaszczyt, że możemy tu pana gościć.
În cadrul întrevederii de astăzi am vorbit despre principala prioritate a Guvernului Republicii Moldova, integrarea europeană.
Na spotkaniu dzisiaj mówiliśmy o pierwszym priorytecie rządu mołdawskiego, a mianowicie o integracji europejskiej.
Un alt subiect important ține de valorificarea potențialului comercial economic bilateral și proiectele de dezvoltare regională pe care le facem împreună cu prietenii noștri polonezi.
Kolejnym tematem było wykorzystanie wzajemnego potencjału gospodarczego, jak również rozwój regionalny, który przeprowadzamy razem z naszymi przyjaciółmi z Mołdawii.
Polonia este un exemplu de urmat în fapt. Polonia și-a construit o capacitate excelentă de absorbție a fondurilor europene în procesul de aderare.
Polska jest dla nas przykładem do naśladowania, ponieważ wykazała się wspaniałą absorpcją funduszy europejskich w procesie dołączania do Unii Europejskiej i od po dwudziestu latach od dołączenia widzieliśmy, że tą drogą podążali z ogromną determinacją i odwagą po to, aby tworzyć u siebie w domu życie pełne dobrobytu.
Și în acest an, prietenii noștri polonezi celebrează douăzeci de ani de la aderarea la Uniunea Europeană, un drum pe care l-au parcurs cu multă hotărâre, cu mult uh, curaj și determinarea fermă de a construi viață prosperă acasă. Noi, Moldova a avut mai multe șanse pe care, cu părere de rău, nu le-am valorificat, dar acum suntem hotărâți să nu pierdem uh, oportunitatea de a ne atinge uh, obiectivul național și până în două mii douăzeci să construim suficient încât să fim pregătiți de a fi în rând cu statele membre ale Uniunii Europene.
Mołdawia miała wiele szans, które niestety nie wykorzystała, ale teraz jesteśmy zdecydowani, żeby nie stracić okazji zrealizowania narodowego celu. Dlatego chcemy być przygotowani na to, aby stać w jednym rzędzie z innymi państwami Unii Europejskiej.
Învățăm și vom învăța de la prietenii noștri polonezi cum să negociem inteligent și să beneficiem împreună cu statele membre ale Uniunii Europene în procesul nostru de aderare.
Również od naszych polskich przyjaciół uczymy się, jak negocjować inteligentnie w naszym procesie akcesji.
Aici, sprijinul Poloniei este esențial în acest parcurs și, domnul prim-ministru Tusk, vă mulțumim pentru prietenia constantă pe care Polonia o arată Republicii Moldova.
Tutaj wsparcie Polski jest niezwykle ważne na tym etapie i panie premierze, bardzo dziękuję za stałe wsparcie, które okazuje Polska Republice Mołdawii.
În contextul viitoarei președinții a Consiliului Uniunii Europene în două mii douăzeci și cinci, vă dorim mult succes.
W kontekście przyszłej prezydencji Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, tutaj chodzi o Radę, życzymy wiele sukcesów.
Este un rol important, un rol complex și uneori dificil și în același timp contăm pe sprijinul dumneavoastră continuu.
Jest to rola jak zarówno kompleksowa, jak i bardzo trudna.
Suntem în plin proces de reformare și transformare a Moldovei.
Jesteśmy w pełnym procesie reformowania i transformacji Republiki Mołdawii.
Consolidăm instituțiile și construim o economie puternică pentru ca fiecare cetățean al Republicii Moldova să se bucure de toate beneficiile Uniunii Europene.
Chcemy zbudować silną gospodarkę po to, aby każdy obywatel Republiki Mołdawii cieszył się wszelkimi korzyściami płynącymi z Unii Europejskiej.
Să trăiască în pace, în bunăstare, într-o societate dezvoltată, fără corupție și unde toate drepturile, drepturile sunt respectate.
Chcemy pokoju, chcemy dobrobytu w rozwiniętym społeczeństwie bez korupcji i y, chcemy żyć w kraju, gdzie wszystkie prawa są szanowane.
Republica Moldova împărtășește aceleași valori și priorități ca și statele membre ale inițiativei celor trei mări.
Mołdawia podziela wszelkie wartości, które są wspólne dla państw Trójmorza.
Suntem pregătiți să ne implicăm constructiv și eficient în dialogurile găzduite de Polonia în două mii douăzeci și cinci și corespunzător în proiectele economice și de infrastructură derulate sub egida acestei Inițiative.
Chcemy konstruktywnie i skutecznie uczestniczyć w rozmowach i spotkaniach, które są zaplanowane na dwudziesty piąty rok i we wszelkich projektach.
Avem convingerea că această implicare va accelera parcursul nostru de dezvoltare și va consolida cooperarea noastră regională.
Mamy nadzieję i wierzymy, że to pomoże nam w naszym procesie rozwoju.
În același timp, am reconfirmat sprijinul nostru pentru Ucraina și pentru poporul ucrainean.
Chcemy również okazać nasze wsparcie Ukraińcom i Ukrainie.
Pe lângă agenda politică discutată astăzi cu premierul Tusk, am analizat oportunitățile legate de atragerea investițiilor poloneze în Moldova.
Na spotkaniu z panem premierem Tuskiem za-, przeanalizowaliśmy możliwości,
Obiectivul este să creștem schimburile uh, comerciale, să extindem accesul produselor moldovenești pe piața poloneză, consolidând astfel legăturile economice dintre țările noastre.
jeżeli chodzi o wymianę gospodarczą, inwestycje w Republice Mołdawii, ponieważ chcemy wzmocnić nasze więzi gospodarcze.
În două mii douăzeci și trei, Polonia a devenit cea de-a doua piață de desfacere pentru vinul moldovenesc.
Polska w dwudziestym trzecim roku stała się drugim pod względem wielkości krajem zbytu, czy rynkiem zbytu dla Mołdawii i stwierdziliśmy, że istnieje tak samo duży potencjał również dla innych produktów oprócz wina.
Mulțumesc tuturor polonezilor pentru aprecierea dată produselor din Republica Moldova și am constatat că există un potențial la fel de mare și pentru alte produse de ale noastre. Domnule prim-ministru, apreciem enorm sprijinul ferm al Poloniei pentru parcursul de dezvoltare durabilă a Republicii Moldova.
Panie premierze, bardzo doceniamy wsparcie Polski w zrównoważonym rozwoju Republiki Mołdawii.
Recunoașterea eforturilor noastre prin declarația comună adoptată astăzi întărește determinarea să continuăm drumul nostru către Uniunea Europeană, o comunitate unită, pașnică și cu oameni prosperi.
Nasza wspólna deklaracja determinuje nas w naszej drodze ku Unii Europejskiej.
În încheiere, vă mulțumesc odată, încă o dată pentru vizita dumneavoastră și pentru sprijinul constant pe care Polonia îl acordă Republicii Moldova.
Chcemy mieć jeszcze raz kraj dobrobytu, pokoju i rozwoju naszego społeczeństwa. Pozwolę sobie jeszcze raz złożyć podziękowania za stałe wsparcie Polski udzielane Republice Mołdawii.
Contăm pe colaborarea noastră comună pentru a construi un viitor în pace și prosperitate, un viitor european aici, la noi acasă.
Chcemy, żeby przyszłość europejska była tutaj u nas w domu.
Suntem convinși că doar așa consolidăm pacea, stabilitatea și prosperitatea în regiune.
Jesteśmy przekonani, że tylko tak możemy wzmocnić pokój, dobrobyt i y, dobre współżycie w naszym regionie.
Serdecznie dziękuję, panie premierze, drogi Dorinie, za bardzo ciepłe przywitanie.
Dziękuję.
Było dla mnie rzeczą oczywistą, że polski premier y, powinien udać się z wizytą do Kiszyniowa, nie tylko dlatego, aby podtrzymać tradycyjną przyjaźń między naszymi narodami, między naszymi państwami, nie tylko dlatego, że od wielu lat osobiście angażuję się, podobnie jak wszystkie polskie rządy od tamtego czasu, w promocję europejskiej drogi Mołdawian, państwa mołdawskiego. Ale musimy także dzisiaj zademonstrować pełną jedność Mołdawii i Polski w kontekście sytuacji w całym regionie, w tym szczególnie w kontekście wojny w Ukrainie. Każdego dnia <clears throat> jesteśmy świadkami kolejnych aktów agresji. Dla Polek i Polaków szczególnie przykrą informacją w ostatnich dniach była ta z ostatnich godzin, kiedy wsiadałem do samolotu, aby przylecieć tutaj do Kiszyniowa. Do, docierały właśnie do nas informacje o zniszczeniach w centrum Lwowa, zniszczonych zabytkowych kamienicach. To jest szczególnie dotkliwe też ze względu na polskie dziedzictwo obecne we Lwowie. W interesie obu państw leży stabilizacja w tym regionie. Rozmawialiśmy dłużej z panem premierem o tym, co jest niezbędne, aby nasza współpraca przyniosła jeszcze lepsze efekty. I oczywiście warunkiem pierwszym i koniecznym jest polityczna stabilizacja w całym regionie. Dlatego Warszawa i Kiszyniów, Mołdawia i Polska będą nadal współpracowały bardzo intensywnie, bardzo blisko nad jak najszybszym rozwiązaniem tego straszliwego konfliktu, zastopowaniem agresji rosyjskiej na Ukrainę. Bardzo nam zależy na sprawiedliwym pokoju, opartym na poszanowaniu granic, suwerenności wszystkich państw. Jestem przekonany, że Mołdawia ze swoją bardzo cierpliwą, odpowiedzialną polityką może być dobrym przykładem dla całej Europy, jak w sposób pragmatyczny, taki długofalowy rozwiązywać problemy, które nie są, nie powstały z winy Mołdawii, ale które dotykają bezpośrednio interesów Mołdawii, w tym tak podstawowego interesu jak integralność państwa. Mówię tu o sytuacji w Naddniestrzu. Będziemy mogli współpracować coraz intensywniej na kilku polach. Rozmawialiśmy o tym z panem premierem, jak rozwinąć jeszcze współpracę gospodarczą Mołdawii i, i Polski. Ze swojej strony zapewniłem pana premiera i chcę zapewnić wszystkich Mołdawian, że Polska będzie działała bardzo intensywnie, w sposób przemyślany i w bardzo bliskiej kooperacji, współpracy z Mołdawią nad procesem akcesyjnym. Mówimy o potrzebie wsparcia dla Mołdawii w tym procesie ze względu na wspólny interes. Będę o tym jeszcze mówił dzisiaj na spotkaniu z panią prezydent i w parlamencie mołdawskim, ale chciałbym to od samego początku bardzo wyraźnie podkreślić.
Mołdawia to jest kraj nieduży, ale dumny, pełnoprawny. I to właśnie Mołdawia ma pełne prawo też powiedzieć całej Europie, że rozszerzenie i bliska współpraca państw europejskich leży nie tylko w interesie Mołdawii, ale całej Europy. I to szczególne miejsce na ziemi. Nasza sytuacja geopolityczna Mołdawii i Polski jest dość podobna. Nasze szanse, nasze priorytety, ale także zagrożenia, z jakimi się spotykamy, są podobne. Więc tak jak my, Polacy, jesteśmy bardzo dumni z własnych dokonań, tak i Mołdawia ma pełne prawo do dumy i wielkiej satysfakcji z tego, co osiągnęła. W warunkach bez porównania trudniejszych niż większość państw europejskich. I właśnie to doświadczenie z trudnym sąsiedztwem, z trudną historią, z trudnym startem. Startowaliśmy przecież jako państwa ze strefy sowieckiej w bardzo złej sytuacji gospodarczej. Więc mamy dzisiaj pełne prawo i w Polsce, i w Mołdawii mówić Europie, jak powinna działać jako całość. Nikt nie powinien pouczać ani Mołdawii, ani Polski. To od nas Europa może też brać lekcje, jak sobie radzić w trudnych warunkach i jak postępować tu w tym szczególnym regionie. Bardzo się cieszę, drogi Dorinie, że wystarczyło nam pierwsze dwadzieścia minut spotkania, żeby potwierdzić, że łączą nas i interesy, przyjaźń, historia, geografia. Naprawdę możemy razem bardzo dużo osiągnąć i ja osobiście też jestem dumny, że Polska stała się jednym z głównych partnerów handlowych Mołdawii. To nie było takie łatwe, wymagało dobrej woli z obu stron i tak rok po roku żeśmy pracowali na to, żeby dzisiaj mówić o naszych krajach jako bardzo też blisko ze sobą związanych w wymiarze gospodarczym i powinno być tylko lepiej w przyszłości. Na pewno będziemy nad tym obaj ciężko pracować.
Ok. Lucia Vieru, Teleradio Moldova. O întrebare către ambii prim-ministri.
To jest pytanie do obu panów premierów.
Domnule Tusk, vreau să vă întreb care vor fi planurile Poloniei în contextul în care de la începutul anului viitor preia șefia Uniunii Europene și, respectiv, domnule Recean, cum va colabora Republica Moldova cu Polonia în acest sens, în contextul în care începe și devenirea unor importante
Panie premierze, chciałabym zapytać, jak Polska przygotowuje się i jakie ma plany na prezydencję w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i również pana Receana, w jaki sposób chce współpracować z Polską w tym kontekście.
Sprawa jest dość prosta. To nie znaczy, że łatwa, ale sprawy stają się proste wtedy, kiedy mamy rzeczywiście ukształtowane priorytety. Ja nie ukrywam, że dla Polski prezydencja będzie dużym wyzwaniem, ponieważ spodziewamy się, że trwająca właśnie prezydencja węgierska nie będzie wystarczająco energiczna, jeśli chodzi o proces akcesyjny i, i rozszerzenie Unii Europejskiej. Z różnych względów. Dlatego na Polsce spoczywa jeszcze większa odpowiedzialność, aby nadrobić ewentualnie stracony czas. Ci, którzy no, poznali mnie już w Europie, wiedzą, że w czasie prezydencji będę bardzo serio kontynuował to, co robiłem też jako szef Rady Europejskiej, to znaczy zarówno w odniesieniu do Mołdawii, państw zachodnich Bałkanów, Ukrainy. My mamy do wykonania bardzo konkretne zadania, bardzo konkretną agendę. Polityczna decyzja już zapadła. Dzisiaj w Europie nie ma poważnych polityków, którzy kwestionowaliby potrzebę rozszerzenia o państwa, które z inicjatywy Polski stały się częścią Partnerstwa Wschodniego i w odniesieniu właśnie do, do Mołdawii i Ukrainy. Z Białorusią jest problem inny, wszyscy wiemy jaki, ale w odniesieniu do tych dwóch państw wszyscy już właściwie są po decyzji politycznej. Rozszerzenie w sensie politycznym stało się już faktem. Natomiast teraz czeka nas bardzo intensywna praca, punkt po punkcie. Bo jak wiecie, przystąpienie do Unii Europejskiej to nie jest tylko podpisanie kilku papierów, ale to jest też wypełnianie pewnych standardów. I, i <clears throat> ja znam te, wiecie, czasami emocjonalne problemy. Nie dajcie sobie wmówić tutaj w Kiszyniowie i w Mołdawii, że te standardy, te wymogi, jakie trzeba spełnić, że one są przeciwko wam. Tak naprawdę jeśli, i mogę to powiedzieć z polskiego doświadczenia, największą wartością, największym zyskiem Polski wynikającym z przystąpienia do Unii Europejskiej to nie są wcale te bardzo duże pieniądze, które państwa wstępujące otrzymują. Ale tak naprawdę największym zyskiem jest możliwość budowania standardów, najwyższych standardów życia społecznego, politycznego, gospodarczego. Nieprzypadkowo Europa ciągle jest tym najbardziej atrakcyjnym miejscem na ziemi, co powoduje między innymi fale migracyjne. Przecież to wszyscy chcą żyć tu, a nie, a nie wyjeżdżać z Europy. I, i dlatego jest tak ważną rzeczą, żebyśmy i usiądziemy z panem premierem, z panią prezydent i strona po stronie, punkt po punkcie będziemy yy, zapisywali po stronie, po stronie pozytywnej poszczególne rozdziały. Ja jestem przekonany, znając determinację liderów Mołdawii, dzisiejszych liderów, jestem przekonany, że w czasie polskiej prezydencji ten proces naprawdę bardzo, bardzo przyspieszy.
Anna Józefowicz, Radio Z. Chciałabym...
Pan premier.
A pan premier jeszcze.
Da, mulțumesc. Mulțumesc pentru întrebare.
Bardzo dziękuję za to pytanie.
Am să utilizez această ocazie să mai spun o dată ce înseamnă negocierile Republicii Moldova cu Uniunea Europeană.
Chciałbym wykorzystać tę okazję, aby jeszcze raz powtórzyć, co oznaczają negocjacje Republiki Mołdawii z Unią Europejską.
Asta înseamnă că noi împreună cu Uniunea Europeană dezvoltăm acest plan de creștere a calității societății, a calității economiei, productivității economiei, a calității instituțiilor, inclusiv a instituțiilor democratice, a instituțiilor de aplicare a legii, pentru ca și noi să fim membri, mândri, plenipotențiari ai Uniunii Europene.
To oznacza, że my razem z Unią Europejską rozwijamy czy budujemy plan wzrostu jakości społeczeństwa, jakości gospodarki, skuteczności tej gospodarki, jakości instytucji, w tym instytucji demokratycznych, praworządnych, abyśmy byli pełnoprawnymi i dumnymi członkami Unii Europejskiej.
După cum ați văzut și aici vreau să mulțumesc premierului Tusk pentru angajamentul Poloniei și în calitate de președinte a Consiliului Uniunii Europene din două mii douăzeci și cinci, dar și de bilaterale să contribuie la fortificarea capacității Republicii Moldova de a negocia în a negocia profesionist în, în acest proces de aderare.
I tak jak już wcześniej mówiłem, chciałbym jeszcze raz podziękować panu premierowi Tuskowi za zaangażowanie Polski i również jeżeli chodzi o prezydencję w Radzie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jesteśmy pewni, że ona wesprze Republikę Mołdawii w sposób bardzo profesjonalny.
Și premierul Tusk a menționat foarte corect, avantajele și beneficiul nu este pur și simplu acei bani pe care Moldova îi va primi în procesul de aderare și ulterior, dar este dezvoltarea socială, dezvoltarea economică și capacitatea noastră de a beneficia de oportunitatea unei pieți comune.
I pan premier bardzo słusznie wspomniał o korzyściach i korzyścią nie są te pieniądze, które Mołdawia uzyska w procesie przystąpienia i później, lecz jest to rozwój społeczeństwa, rozwój gospodarczy i nasze zdolności wykorzystania z korzyści, które daje jednolity rynek.
Mulțumesc!
Dziękuję.
Anna Józefowicz, Radio Z. Ja mam pytanie też odnośnie bezpie- bezpieczeństwa. Czy w związku ze zbliżającym się referendum spodziewacie się Państwo jakiejś wzmożonej aktywności rosyjskiej? Czy jesteście, czujecie się bezpieczni w tej, w tej dziedzinie? I jakie do pana premiera Tuska, jakie są szanse, że te wszystkie drony, rakiety lecące ze strony Rosji mają szansę być zestrzeliwane no też na naszym terytorium albo zanim do niego dolecą?
Republica Moldova este în continuare provocată de acest război hibrid și noi am învățat pe parcurs și continuăm să consolidăm, inclusiv cu asistența prietenilor noștri din Uniunea Europeană, capacitatea noastră de a face față atacurilor hibride, fie că este vorba despre dezinformare, fie că este vorba despre Informații false în război, război și așa mai departe, fie că este vorba despre încercările de a substitui procesul democratic, de alegeri cu cumpărarea, vânzarea de voturi.
Republika Mołdawii jest wciąż prowokowana w tym, w tej wojnie hybrydowej i nauczyliśmy się w tym czasie i nadal się uczymy przy wsparciu naszych przyjaciół z Unii Europejskiej. Chcemy, aby nasza zdolność stawiała czoła takim prowokacjom wojny hybrydowej. Niezależnie od tego, czy chodzi tutaj o próby podważania procesu demokratycznego, czy wyborów poprzez kupowanie i sprzedawanie głosów, my chcemy mieć też zdolności, aby przeciwstawiać się atakom, które mają na celu destabilizację kraju przeciwko policji i tak dalej.
Noi de asemenea ne-am dorit capacitatea de a face față și eforturilor de destabilizare în sens de atacuri la instituții, atacuri la poliție și așa mai departe. Am fermă convingere că Republica Moldova va face față la toate aceste
I jestem przekonany, że Republika Mołdawii jest w stanie sobie poradzić z takimi prowokacjami i to zrobimy.
Rozmawialiśmy o tych zagrożeniach, jakie wynikają z agresywnej postawy Rosji, także w kontekście na przykład wyborów, czy generalnie życia publicznego i politycznego w naszych krajach. Ja też poinformowałem pana premiera o tych zdarzeniach, które tak zaniepokoiły polską opinię publiczną. Mówimy tu o tych przypadkach podpaleń i, i sabotażu, więc obaj mamy świadomość, że Rosja dzisiaj jest gotowa użyć różnych instrumentów i to bardzo nawet wyrafinowanych, o tym rozmawialiśmy dłużej, wymieniając się doświadczeniami, w jaki sposób przeciwdziałać różnego typu dywersji politycznej czy, czy sabotażom, nie mówiąc już o jakichś aktach bardziej agresywnych. I mamy tutaj też taką wolę, żeby tymi praktycznymi doświadczeniami się wymienić. Przy pomocy Mołdawii będziemy mogli być może zapobiec niektórym zdarzeniom, które jeszcze w Polsce nie miały, nie miały miejsca dzięki doświadczeniom mołdawskim. Jeszcze wracając na chwilę do pytania o, o to, w jaki sposób my w, w czasie prezydencji możemy pomóc. Znaczy ja, ja mam to doświadczenie, wiecie, kiedy, kiedy przygotowywaliśmy akcesję na przykład no też Mołdawii, ale Ukrainy, co było du- dużym wyzwaniem i jak szybko udało się odblokować pewne, pewne rozdziały, bo przestawiliśmy wtedy w Unii Europejskiej to myślenie nie, że stawiamy takie progi i mówimy, a nie jesteście gotowi. Tylko w, z szefem komisji pojechaliśmy do Kijowa i usiedliśmy i wymieniliśmy wtedy ponad sześćdziesiąt bardzo precyzyjnych punktów. Słuchajcie, jeśli to uda się zrobić w taki sposób, to to odfajkujemy i, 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 i będzie okej. I będziemy też w ten sposób właśnie pracowali, żeby nie budować takiej bariery niemożności, tylko wręcz przeciwnie, żeby reagować w sposób bardzo, bardzo praktyczny na, na te wymagania, jakie stawia przed Mołdawią proces akcesyjny. Polska zresztą pomaga w tych sprawach. Jak wiecie, na przykład korupcja jest problemem, problemem zawsze wymienianym, kiedy się mówi o przystąpieniu do Unii Europejskiej. I widzę tutaj kolegę Wojtunika. Państwo pewnie wiecie o tym, że od lat pomaga tutaj w Mołdawii w organizowaniu tych działań antykorupcyjnych. U nas to robił jako szef, szef C B A. Cieszę się, że mogliśmy się ponownie spotkać, tym razem w innych, znaczy ja w tej samej znowu, ale kolega Wojtunik w innej, w innej roli. Co do problemu obiektów, które naruszają polską przestrzeń powietrzną. Ten ostatni przypadek, jak wiecie, jest cały czas, cały czas badany. Ja odebrałem jednoznaczną informację, że intencją dowodzącego było zestrzelenie tego obiektu. Problem polega na tym, aby precyzyjnie zidentyfikować możliwie szybko, jaki to jest obiekt. Polska nie jest państwem w stanie wojny i w związku z tym zakł- trzeba zakładać, że obiekt, który narusza naszą przestrzeń powietrzną, może być obiektem groźnym czy wrogim, ale może być też obiektem cywilnym. I dlatego potrzebne jest możliwie precyzyjne ustalenie, z jakim obiektem mamy do czynienia i wtedy jest gotowość zestrzeliwania czy unieszkodliwienia takich obiektów. I taką intencję mieli także nasi wojskowi w przypadku tego konkretnego przypadku. Jak wiecie, czasami to jest tak, że to przez kilka, kilkanaście sekund jest taki obiekt na radarach i do końca nie ma pewności, czy to jest obiekt cywilny, czy to, czasami nawet może być to stado ptaków, albo celowe lub przypadkowe zakłócenie powodowane przez y, jakieś turbulencje w sieci, w, w tej przestrzeni wirtualnej. Także proszę mi wierzyć, to nie, to nie są prawdziwe interpretacje, że u nas w wojsku ktoś ma obawy, żeby użyć, kiedy będzie taka potrzeba, broni w celu zestrzelenia obiektu, który narusza polską przestrzeń powietrzną. Ale tak jak na przykład w tym przypadku, w pobliżu działały też polskie śmigłowce. Jak nie ma stuprocentowej pewności na tym rozpoznaniu radarowym lub wizualnym, bo tak naprawdę najważniejszy byłaby też ten kontakt wizualny i, i identyfikacja wizualna tego obiektu, to oczywiście powstaje ten, to pytanie i wojskowi biorą na siebie odpowiedzialność. Czy istnieje takie ryzyko, że trzeba zestrzelić, czy większym ryzykiem nie jest to, to ryzyko, że to jest obiekt cywilny. Ja nie mam żadnych zastrzeżeń do działania dowództwa wojskowego w tym przypadku. Jak już wspomniałem, rozmawiamy od kilku dni o tym, czy na pewno są potrzebne zmiany jakieś w przepisach, żeby wojskowi czuli się jakby bezpieczni przy takich decyzjach. Bo oczywiście odpukać decyzja, która by dotyczyła przez pomyłkę albo przez fałszywe rozpoznanie obiektu cywilnego i spowodowałaby na przykład śmierć y, y, załogi czy pasażerów w takim obiekcie, ona oznacza też odpowiedzialność wojskowych. I dlatego ja bym chciał, żeby wojskowi czuli się naprawdę bezpieczni i podejmowali decyzje optymalne, ale proszę zrozumieć, nie chodzi o to, żeby Każdy obiekt, który jest przez moment zauważony w radarze, był natychmiast zestrzeliwany, bo to może doprowadzić do fatalnych, fatalnych konsekwencji. Na razie, jak wiecie Państwo, nasze wojsko w sposób niezwykle aktywny i precyzyjny, szybki reaguje na zagrożenia z powietrza. Choćby teraz w czasie ostatnich nalotów rosyjskich znowu nasze myśliwce były oczywiście w powietrzu i kontrolowały naszą przestrzeń powietrzną.
Dzień dobry, Patryk Michalski, Wirtualna Polska. Panie premierze, bardzo krótko do wahających się, którzy zagłosują w referendum, będą głosowali w sprawie wejścia do Unii Europejskiej. Co by pan powiedział wahającym się? I bardzo krótko, jak pan odniesie się do tego, że Mateusz Morawiecki i Jadwiga Emilewicz świadczyli za Michała K. w Londynie, jednak to nie zostało uwzględnione przez tamtejszy sąd? Dziękuję.
Mołdawia ma bardzo rzetelne prawo dotyczące wyborów. I osoby z zewnątrz nie powinny prowadzić kampanii w Mołdawii w czasie wyborów czy w czasie referendum. Ale rozmawialiśmy o polskim doświadczeniu z panem, panem premierem. Ja mówiłem o tym, ile myśmy wysiłku włożyli w to, żeby frekwencja była wystarczająca w naszym referendum unijnym, żeby Polska mogła stać się członkiem Unii Europejskiej. Oczywiście w przypadku mołdawskiego referendum to nie jest referendum o przystąpieniu do Unii, tylko o tych gwarancjach takich konstytucyjnych co do tego kierunku proeuropejskiego, jaki od lat prezentuje Mołdawia. Ja dzisiaj do wszystkich obywatelek i obywateli Mołdawii mogę powiedzieć jedną rzecz. Ona jest oczywista, ale czasami o tym zapominamy. Jeśli nie głosujesz w referendum czy w wyborach, to dajesz komuś innemu władzę nad sobą. Nie ma bardziej bezpośredniego sprawowania władzy i kontroli przez obywatelki i obywatelów niż uczestniczenie w wyborach lub, lub referendum. Więc w sumie, czy chcesz, czy nie chcesz być członkiem Unii Europejskiej, ale chcesz mieć wpływ na to, co się stanie, no to idź i głosuj. Bo jak nie zagłosujesz, to ktoś inny za ciebie podejmie decyzję. I biorąc pod uwagę sytuację w całym regionie i próbę interferencji, próbę wkraczania w tę sferę wyborów przez na przykład służby rosyjskie w każdym z krajów regionu, to brzmi jeszcze poważniej. Nikt chyba by nie chciał w Mołdawii, na pewno w Polsce, żeby dlatego, że ja nie poszedłem do wyborów, że to Rosjanie de facto zdecydowali o tym, w jakim kierunku idzie mój kraj. Więc to jest chyba wystarczająca argumentacja. Co do działań sądów i w Polsce, i, i, i Wielkiej Brytanii. Ja nie chcę tego komentować, nie chcę w najmniejszym stopniu, aby powstało wrażenie, że pan Michał K. jest więźniem politycznym, bo premier czy inny minister dużo na temat jego sprawy mówi. To jest w rękach sądów, prokuratury. Yy, To, co już powiedziałem wczoraj, dla mnie jest zaskakujące, że były premier, pan Morawiecki, byli ministrowie, dzisiejsi posłowie, zamiast pomóc wyjaśnić całą sprawę, starają się uciec od odpowiedzialności i chronić osobę, która, za którą wystosowano europejski nakaz aresztowania. To jest coś bardzo niestosownego.